Jeżeli już zasubskrybujesz mój kanał, pamiętaj, aby wcisnąć dzwoneczek, wtedy będziesz mógł otrzymywać powiadomienia. Ten film został stworzony na licencji C C, a treści są odczytane z Harry Potter Wiki, z artykułu, do którego link znajdziecie w opisie. Cześć, z tej strony Radek z kanału G S M E. Przypominam Ci o moim Instagramie, do którego link znajdziesz oczywiście w opisie. Wielu z Was prosiło mnie o historię Garricka Ollivandera, więc postanowiłem zrobić taki odcinek. Jeśli film Ci się spodoba, zasubskrybuj mój kanał i zostaw mi łapkę w górę. Zaczynamy! Biografia. Garrick Ollivander urodził się w znanej rodzinie wytwórców różdżek Ollivander w tysiąc dziewięćset siódmym roku lub wcześniej. Razem z rodziną mieszkał na Wyspach Brytyjskich. W jedenaste urodziny otrzymał list ze Szkoły Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie. Jak większość czarodziejów, swoje pierwsze magiczne zakupy zrobił na ulicy Pokątnej. Odziedziczył różdżkę lub kupił ją w sklepie Ollivanderów. Pierwszego września razem z innymi pierwszoklasistami pojechał do magicznej szkoły pociągiem Hogwart Express z peronu dziewięć i trzy czwarte. Brał udział w uczcie powitalnej, podczas której tiara przydziału zdecydowała przydzielić Garricka do Ravenclawu. Po zakończeniu magicznej edukacji, najpóźniej w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku odziedziczył rodzinny sklep zajmujący się sprzedażą różdżek na ulicy Pokątnej. Był on mały, wąski, wyglądał dość nędznie, jednak jego zawartość okazywała się bogatsza. W rdzeniu każdej różdżki od Ollivandera znajdowała się cząstka wybranej potężnej substancji magicznej, na przykład włos z ogona jednorożca, włókno ze smoczego serca lub pióro feniksa. Różdżki te były wykonywane zazwyczaj z drzew, na których żyły nieśmiałki. Ollivander najczęściej używał trzech rdzeni: pióra feniksa, włókna ze smoczego serca oraz ogona jednorożca. Pamiętał każdą sprzedaną różdżkę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Ollivander poznał Harry'ego Pottera, który przybył do jego sklepu w celu nabycia magicznej różdżki. Starca zainteresował przypadek chłopca, ponieważ poszukiwania odpowiedniej zajęły bardzo długi czas. Ollivander pamiętał, jak sprzedawał różdżki Jamesowi i Lily, czyli rodzicom Harry'ego oraz Voldemortowi. W końcu Harry kupił różdżkę z ostrokrzewu zawierającą pióro z ogona Feniksa, który użyczył już jednego. Okazało się, że to drugie miał w swej różdżce sam Voldemort, co jeszcze bardziej zaintrygowało pana Ollivandera.
Trzy lata później Ollivander był odpowiedzialny za przegląd różdżek uczestników turnieju trójmagicznego. Od razu odgadł materiały, z jakich były wytwarzane poszczególne różdżki. Dowiadujemy się też, że jego zdaniem różdżki z włosem Willi są kapryśne i raczej by ich nie używał do tworzenia własnych produktów, a wyrobom Gregorowicza brakuje, jak to określił, tego czegoś. Pod koniec lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Ollivander został porwany przez śmierciożerców. Voldemort potrzebował odpowiedzi na pytanie, co się stało w dzień finału turnieju trójmagicznego, gdy pojedynkował się z Harrym Potterem. Ollivander przechodził wiele tortur za pomocą różnych czarów jak Cruciatus. Był przetrzymywany w okropnych warunkach w piwnicy dworu Malfoyów. W końcu zdradził, że różdżki o tym samym rdzeniu mogą się zranić, ale nie zabić. Ollivander nadal był więziony i dręczony, jednak przestała mu doskwierać samotność. Razem z nim została uwięziona szesnastoletnia uczennica Hogwartu Luna Lovegood. Stała się dla niego ogromnym wsparciem, pocieszała go i utrzymywała na duchu. Po paru miesiącach z pomocą Harry'ego, Hermiony, Luny i Zgredka wydostali się z dworu Malfoyów. Przebywali potem w domu starszego brata Rona, Billa, czyli w Muszelce. Później, gdy stan zdrowia Ollivandera się poprawił, został przeniesiony do domu ciotki Muriel, gdzie było więcej miejsca. Nie wiadomo, co stało się z Ollivanderem po zakończeniu wojny, jednak najpewniej powrócił on do Londynu, gdzie nadal handlował różdżkami. Wygląd. Ollivander był opisywany jako tajemniczy staruszek o przenikliwych, dużych i srebrnych oczach i badawczym spojrzeniu. Pamiętał każdą różdżkę sprzedaną w jego sklepie i jej właściciela. Charakter. Garrick był miłym starszym panem, miał dobrą pamięć, a szczególnie do różdżek, był dobrym człowiekiem. Etymologia. W dosłownym tłumaczeniu z języka niemieckiego imię Garrick oznacza siła włóczni. Rodzina. Garrick Ollivander był synem czarodzieja czystej krwi i czarownicy pochodzącej z mugolskiej rodziny, co czyniło go czarodziejem półkrwi. Sam Ollivander poślubił kobietę o nieznanym statusie krwi i miał z nią dwójkę dzieci, syna i zmarłą przedwcześnie córkę. To już koniec historii Garricka Ollivandera. Ja przypominam ci o zaobserwowaniu mojego Instagrama. Jeśli film ci się spodobał, zobacz pozostałe odcinki, tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.